Kurwa, za to, co odjebałeś, są jakieś granice, kurwa, rozumiesz? Ja ci tego, kurwa, nie daruję, kurwa.
Mu jebnąłbym teraz, to by kurwa nie wyszedł do walki.
Może tak, no i chuj, no właśnie.
Psie jebany.
Kurwa, nie...
Odjebałeś, kurwa, nie?
Co odjebałeś, kurwa?
No, to dobrze wiesz, co zrobiłeś, kurwa, nie?
Łączykropek Szoty.
Czekaj, czekaj, bo idzie tu jeszcze. Daj, puść go, puść go, puść, ej, puść, puść, puść go.
O, idzie prezes, prezes Jóźwiak.
Nie, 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 puśćcie go, tylko żeby... Przecież Prezes Jóźwiak nie zrobi kontuzji mi przecież, więc chyba bić mnie nie będzie.
Daj mi mikrofon. Kurwa, za to, co odjebałeś, są jakieś granice, kurwa, rozumiesz?
Nie, lecimy.
Ja ci tego, kurwa, nie daruję, kurwa, nie? Także módl się, żeby cię to ochrona pilnowała.
Czego mi nie dary? Czego mi kurwa nie da?
Tego, co dzisiaj odjebałeś, kurwa, nie?
Co odjebałeś, kurwa?
No, to dobrze wiesz, co zrobiłeś, kurwa, nie? Ja ci, kurwa, tego nie daruję, kurwa. I zobaczysz, kurwa, nie? Zagryzę cię w tej klatce, kurwa. Prędzej czy później się spotkamy, kurwa.
Ale szaj, przecież ty się nie bijesz ze mną, kurwa.
Chodź.
Ty się nie ze mną bijesz, pizdeczko, kurwa.
Ale ciebie, kurwa, nienawidzę, kurwa, rozumiesz? Za to, co zrobiłeś, ty wypierdalaj, kurwa.
Wypierdalaj, człowieku, pojebało cię? Pojebało cię, kurwa, już? Pojebało cię do reszty?
Kurwa, nienawidzę cię, kurwa. To, co odjebałeś, to jest przegięcie, kurwa.
Pojebało cię do reszty? Pojebało cię do reszty?
O.
Pojebało cię?
Jutro Kasjusz cię rozpierdala w przyszłości ja, kurwa, nie? Przekroczyłeś wszystkie granice, kurwa. Wiesz, co zrobiłeś?
Czasami duma nie pozwala spraw naprawić. Cóż, czasem granice ktoś przekracza, a w życiu nie ma powrotów. Czas przecież nigdy nie zawraca.
Granice, kurwa, wiesz, co zrobiłeś, kurwa, nie?
Pojebało cię?
O.
Pojebało cię, kurwa?
Ciebie pojebało, bo to nie jest normalne, co zrobiłeś, kurwa. Rozjebie go, kurwa, nie?
Ja tu ja jestem zainteresowany, co się wydarzyło, co zrobił.
Będę, kurwa, z nim gadał. On wie, co zrobił, przekroczył wszystkie granice, wyciął mi taki numer, kurwa, że tyle ja mu tego, kurwa, nie daruję, kurwa, nie?
Ej, dajcie mi, dajcie, daj, dajcie narkotesty. Dajcie narkotesty.
Ale czego dotyczy, czego dotyczy ten numer?
Nieważne, przekroczył wszystkie granice, nie będę tego mówił publicznie. Wiesz, co zrobiłeś, kurwa, nie?
Czy ty, Arek, wiesz, co zrobiłeś?
Nie wiem, bekę cisnę z niego od wielu miesięcy, <laughs> kurwa.
No to ciśniesz sebekę, nie to, co zrobiłeś, przekroczyło wszystkie granice i zapłacisz mi, kurwa, za to, kurwa, ćpunie jebany. Dobranoc.
Ale czy ty wiesz, o czym Paweł Jóźwiak mówi? Albo domyślasz się?
Znaczy, nie wiem, nie mam pojęcia, stary, nie mam pojęcia. Ja cisnę z nim cały czas, więc może coś akurat znowu było nie tak, nie wiem.
Bo jak to, ta reakcja Pawła, jakby powiem tak, widziałem te disy, które nagrałeś, to raczej to nie jest ten powód.
Nie.
Coś chyba mocniejszego musiało się wydarzyć.
Albo coś mocniejszego przyjebał do Nohala, no chuj wie, wiesz, kurwa, to różnie bywa. Tutaj niedaleko Targówek jest, więc może to spowodowało, że kurwa tak się gościu odpalił, bo wyglądał naprawdę, naprawdę grubo.
Ale nie, ja pytam serio, poważnie, bo nie wiesz, nie wiesz.
Ale ja serio poważnie mówię, stary, ja cisnę z nim taką bekę z wszystkiego, co mam pod ręką i co tylko mi się nadarzy, więc całkiem możliwe, że uderzyłem w jakieś po prostu czułą strunę, nie wiedząc o tym nawet, kurwa.
Okej.
E, bo to nie wyglądało <laughs> śmiesznie w sumie. Na początku śmieszkowałem, ale potem, kurwa, już...
A jak to jest w ogóle, patrz, jesteś w prime i masz walkę z Kasjuszem, ale widzę, że od początku się przepychasz z, Pawłem, z Pawłem Jóźwiakiem. Od początku, jakby masz tutaj na, na dwa fronty.
No to na fejmie chyba było którymś, nie? On tam przypierdolił się do mnie, coś tam... A, że ja, ja mu powiedziałem, że on nie ma duszy i przepierdoli z Murańskim. A, i od tego poszło, no tak.
I jeszcze do tego...
I nie, nie lubię go, ale wiesz co, bo ja już przestałem być właśnie grzecznym gościem, który kurwa z wszystkimi się chce lubić, przepraszać. Chuju mam was wszystkich, jak ktoś mnie tylko cokolwiek dotknął, kurwa, i nadepnął na piętę, to jest jechany do spodu, kurwa. Więc tak teraz będzie z każdym, kurwa, z was i ta lista jest coraz większa, stary. Bo te, te dwie blade pizdy, kurwa, też zaczęły tam, wiesz, coś sapać, olejnik, e, oralnik e, i ten, kurwa, lasik, na którego mogę nasikać i kto, wiesz, mogę w dwójkę, kurwa.
Gielasik.
W sumie to tak naprawdę mógł mi wszystkich czterech wziąć, kurwa, w M M A, jakby chcieli, kurwa.
No ale jak jesteśmy... No dobra, ale wiesz, że ja ci przypomnę sytuację z konferencji a propos Olejnika. Podaliście, ja przeciąłem wam, podaliście sobie rękę.
No i on na końcu jedną ręką, on tu gada, gada, naprawdę, ale ty jesteś z jedną ręką, ale mogę nawet z jedną ręką się bić z tą pizdą.
To teraz tak, uznajmy, czy Olejnik wchodzi po pojedynku z Kasjuszem?
Nie no, nie dostałem żadnego, wiesz, kontraktu ani nic, więc to przecież nie, ja za dodatkowo, kurwa, jakiś usług nie będę <laughs> tutaj oferował swoich, kurwa.
Mhm. Okej, czyli ten temat, ten temat odpada, rozumiem.
Tak.
Kasjusz, wyłączyłeś się, jesteś wściekły, widzę już, nie chcesz rozmawiać, ale...
Może kiedyś w przyszłości. On już jak w tym obłąkany, kurwa. Kurwa.
No powiem tak, szczerze to nie widziałem Kasjusza, żeby był tak wkurzony. E, dawno nie widziałem.
Jestem głodny. Macie kebaba dla mnie jakiegoś?
No sam widzisz, kurwa, jaki to jest śmieć jebany, nie?
Zapraszam panowie do face to face. Zapraszam.
No i co się... Kurwa, jaki brzuszek masz. No i co? Rozjebane?
Gówno.
Będzie rozjebane?
Gówno psie jebany.
Będzie rozjebane. Nie pluj mi, kurwa, do mnie.
Co mrugasz, kurwa?
Nie mru...
W strachu, kurwa, jesteś jak pies, kurwa, jebany.
bo mi plujesz, kurwa, plujesz mi, kurwa, w oczy. Plujesz mi, kurwa, w oczy.
Mu jebnąłbym teraz, to by, kurwa, nie wyszedł do walki, psie jebany.
Bo może tak, no i chuj, no właśnie. Kurwa, nie plujże mi, kurwa, do oczu.
Mm, nikt ci, kurwa, nie pluje, śmieciu jebany. Mrugasz jak pizda po prostu.
Ech. Jesteś rozjebany.
No, ja pierdolę.
Ty musisz, wiesz, że ty musisz, a ja nic nie muszę. Ja cię mogę upierdolić po prostu i będzie... O, ale będzie wstyd, ale będzie wstyd, ale będzie wstyd, kurwa, jak dostaniesz na pizdę.
Musisz wyjść o własnych siłach, kurwa. Fajnie jakbyś wyszedł o własnych siłach.
Ale będzie wstyd, jak dostaniesz na pizdę.
A raczej nie wyjdziesz, kurwa.
Dobrze, trzymam kciuki, kurwa.
Jebana, psie pierdolony. Ćpunie, kurwa.
Weź, że wypierdalaj, o tego wypierdalaj,
<laughs> Zobacz, kurwa, jak ucieka, kurwa.
wypierdalaj.
I twarzą do e, kamery. Kasjusz, mocna deklaracja, nie wyjdziesz o własnych siłach z klatki. Czy wyjdzie, czy nie, to już jutro się przekonamy, moi drodzy. Zapraszam do kupowania pay-per-view na stronie prime M M A kropka T V. Dziękuję za uwagę i do jutra.